Międzyrzecki Ośrodek Kultury posiada szeroką gamę zajęć dla dzieci i młodzieży. Prężnie działająca sekcja teatralna cieszy się dużym zainteresowaniem. Trwają próby do nowego spektaklu, który przygotowuje Teatr Pinokio.
Naszym takim celem jest to, że zapraszamy do współpracy bardzo różnych artystów. W tym roku, jak i w zeszłym, jest z nami grupa taneczna Trans. Nowością jest to, że bardzo mocno wychodzimy w stronę naszego widza, młodego widza, czyli w stronę publiczności i bardzo tą publiczność aktywizujemy. W tym roku młodzież z liceum ogólnokształcącego współtworzy ze mną scenariusz, co jest bardzo takie innowacyjne, ponieważ scenariusz powstaje scena po scenie, tydzień po tygodniu, więc jeszcze nie jest gotowy. Tancerze oczywiście z transu i też nowością jest to, że mamy w tym roku młodych instrumentalistów, którzy będą grać muzykę na żywo. W naszej sekcji teatralnej, aktorskiej jest nas około 60 osób, dokładnie 55 młodych aktorów w wieku od 6 do 18 lat. Tancerzy też będziemy mieli około 60, więc to już jest 120 osób. Instrumentaliści, którzy nadal się decydują, zapraszamy młodych muzyków. Nadal mamy grupę otwartą. Spotykamy się 3 razy w tygodniu, z aktorami 2 razy, z tancerzami w soboty. No i też chcieliśmy Was zaprosić z okazji zbliżającego się Was, czyli widzów, z okazji Międzynarodowego Dnia Teatru, żeby zobaczyć, jak wyglądają nasze próby właśnie na tym wczesnym etapie. Ponieważ jak widz przychodzi, to widzi już takie ogromne show, wielkie widowisko i nie widzi tego całego procesu pracy, która jest długa, ale też niesamowicie energetyczna. I ten teatr dla nas jest taką przestrzenią relacyjną i przestrzenią spotkań.
Teatr jest dla mnie takimi zajęciami, gdzie mogę wyładować swoje emocje w coś dobrego, w swoją postać, gdzie mogę jakby się zbratać ze swoją postacią, którą gram.
Teatr to jest miejsce, gdzie się czuję bardzo fajnie i że poznam tutaj dużo osób. To są jakby była moja rodzina. Dowiedziałam się właśnie od mojej siostry, Zuzanny Makarewicz, która też tutaj kiedyś grała i ona mi zaproponowała, żebym też chodziła na zajęcia teatru.
Mnie w teatrze urzeka, że mogę być nie tylko sobą. Po prostu nawet jeżeli ktoś mówi mało, to i tak ma prawo się poczuć aktorem.
I to było chyba takie 4 lata temu, to nie chodziłam wtedy na żadne zajęcia i nudziło mi się po prostu cały czas w domu, to mama znalazła ogłoszenie o zajęciach teatralnych i chyba stąd mi się to wzięło.
Oglądałam przed tym jakieś filmy, to na spektakle chodziłam, to też tak zachciałam po prostu. Kocham tutaj być, poznaję tutaj super osoby i dobrze się tutaj czuję po prostu.
Przedstawienie nosi tytuł Lili i jest o młodej dziewczynie, która na początku XX wieku wyrusza do Nowego Jorku. Przeżywa bardzo rozmaite przygody, między innymi rozdziela się ze swoimi przyjaciółmi i odkrywa zagadkę, która jest wielką tajemnicą, ale chyba największą wartością jest to, że jest tutaj bardzo dużo energii, pasji, takiego słońca, światła i bardzo dużo się dzieje. Dużo tańca, muzyki, śpiewu i właśnie takiego interdyscyplinarnego show.
Myślę, że teatr jest dla mnie sposobem wyrażania siebie, takim oryginalnym też miejscem, albo raczej takim stanem umysłu, w którym właśnie też mogę zapomnieć o swoich problemach i stać się zupełnie kimś innym w przeciągu 5 minut. Ja mam albo dwie ścieżki, którymi bym chciała pójść i to jest właśnie aktorstwo, albo oceanografia i biolog morski.
Mam przy sobie choreografki Anię i Kasię z zespołu Trans, które no, czuwają nad tą całą taneczną oprawą. Natomiast myślę, że to jest wspaniałe, że młodzi ludzie mają na tyle determinacji i pasji, że oni przychodzą tutaj z radością i to mam nadzieję, że będzie widać, że jesteśmy bardzo tacy skupieni i bardzo, bardzo chce nam się po prostu przychodzić i chce nam się pracować. I to jest też fajne i ważne, żeby wyciągać tych młodych ludzi z ich pokojów, z telefonów, ze świata wirtualnego, żeby patrzyli na siebie, żeby byli w relacji, żeby pracowali ze sobą, z drugim człowiekiem i żeby po prostu byli w ciele obecni tu i teraz. I to jest tą naszą nadrzędną wartością.
Najlepsze chyba jest z całego spektaklu i tego nigdy, naprawdę nigdy się nie zapomina, kiedy jest już ukłon i się wyczytuje nazwiska i po prostu wszyscy tobie klaszczą. Naprawdę nie widać za bardzo, kto siedzi na widowni, ale słychać po prostu oklaski, najczęściej jest jeszcze jakaś muzyka w tle i po prostu ja pamiętam ciągle z mojego pierwszego spektaklu.